Od dnia pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Brodacze ze Sławatycz. Zwyczaj pożegnania Starego Roku stał się materialnym dziedzictwem narodowym. Uprzejmie informuję, że decyzją z dnia pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku element Brodacze ze Sławatycz, zwyczaj pożegnania Starego Roku został wpisany na Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb.